Siemanko, jestem KwadratowyPorucznik, a dzisiaj pokażę wam wersję Minecrafta jeden kropka cztery kropka sześć. Zaczniemy od robienia fajerwerek. Dobra, fajerwerki robimy w taki sposób. Bierzemy proch, no i możemy robić różnorodne mieszaniny yy, kolorów, chociaż to ten sam kolor chyba, no. I teraz to by, to by był taki właściwie zwykły, zwykła kula na fajerwerkę. Ale jeśli chcemy zrobić lepszy efekt, no to dajemy na przykład albo diament, albo ognistą kulę, albo jasnopył. Ja na przykład dam jasnopył. Czekajcie, zapamiętam kolejność. To będzie diament. Ej, już nie chciałem brać, ale dobra. A tu będzie ognista kula. Git. I teraz rob fajerwerkę robimy dodając papier. No i tą kulę. Dobra, fajerwerki mamy gotowe. Może mały yy, pokaz. A no właśnie. Yy, w tej wersji też dodali, że itemy są trzy D. Trzeba było pobierać mody, żeby itemki były trzy D, a teraz itemki są trzy D bez modów. I to jest nawet dobre. Dobra. Petarda z jasnopyłem. Fajny efekt. Oczywiście da się robić yy, no, lepsze kolory i w nocy to wygląda lepiej. Yy, z diamentu naprawdę fajny efekt. Dobra, i ognistą kulą. Fajne takie duże kule. Dobra, to tyle na petardy. Na fajerwerki właściwie. Kolejną rzeczą, którą dodali w nowej wersji, jest, że możemy, mamy takie różne książeczki i możemy sobie zmieniać i ulepszać je. Na przykład mamy diamentowy miecz moc pięć. I nie musimy się martwić, że wyjdzie nam tak jak wyjdzie. No i to jest właściwie dobre. Tak samo możemy zrobić z zbroją. Chociaż trochę pomieszałem. No ale co tam. Dobra. Okej, kolejną nową rzeczą, którą dodali, to, że wyżej pisze nam, co to za itemka. I to jest nawet dobre, bo czasami idzie się pomylić. Chociaż to rzadko. To by było na tyle. Mm, jedziemy dalej. Dodali też, że dynie rosną w dżungli. Znaczy, nie wiem, pewnie rzadko są spotykane, chociaż ja za bardzo nie wiem, bo gram na tej wersji dopiero od piętnastu minut. Ale zauważyłem, że dynie rosną w dżungli, no więc...
No więc, no więc tyle. Kolejną dodaną rzeczą jest to, że gdy ułożymy neterowe cegły w taki sposób, pojawi nam się neterowa płytka z neterowych cegieł. Jest to naprawdę dobre, bo można robić fajne schody i w ogóle różne fajne przedmioty z tego. Więc to jest naprawdę dobre. I to by właściwie było na tyle w dzisiejszym odcinku, który przedstawia nowości w Minecraft jeden kropka cztery kropka sześć. Dziękuję za obejrzenie. Komentujcie, subskrybujcie i bardzo przepraszam, jak nie dodałem jakiejś rzeczy. Ale po prostu gram na tej wersji od piętnastu minut i nie za bardzo wiem, czy tutaj weszło coś jeszcze nowszego, czy, czy to wszystko, co pokazałem. Więc dziękuję, oceniajcie, subskrybujcie, komentujcie. Dziękuję i do zobaczenia. Widzimy się w następnym odcinku.